Jesteś farmerem w Minecraft i masz własne pole? Do skrzynki, w której chowasz z reguły swoje najcenniejsze itemy, co jakiś czas brakuje miejsca? Mamy na to rozwiązanie! Dzięki super mega wielkiej skrzyni MWK możecie nawet sortować swoje itemy. Witam, witam, z tej strony MWK, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie, tak jak w powstawce mogliście zobaczyć, przedstawię wam, jak zrobić taką oto zarąbistą skrzynkę, w której możemy sobie sortować nasze itemeczki. Ale na wstępie chciałbym wam powiedzieć i was poinformować, że jeżeli dobijecie 2000 łapek pod tym filmem, to jeszcze dziś ukaże się kolejny film. Tak, postanowiłem, że a piąteczek, to wam wolne dwa filmiki, ale musicie się wywiązać z waszego zadania. Dobra, zaczynajmy. Słuchajcie, generalnie do całego tego mechanizmu będziecie potrzebowali oczywiście skrzynki, zwykłej skrzynki, skrzynki z minecartem oraz tych oto torów. I w sumie to wszystko tak naprawdę. Patrzcie, cały myk polega na tym, że potrzebujemy rozbudować sobie... Dobra, ja sobie zrobię w tą stronę, będzie łatwiej, po prostu będzie ładniej wyglądać też. Słuchajcie, robicie sobie podwójną skrzyneczkę w taki sposób, pod nią wykopujecie sobie taką dziurę, dajecie tutaj tory w ten sposób i na drugą, oj nie tu, na drugą stronę je przeciągacie, dajecie sobie tutaj minecarta z waszym właśnie kolejną skrzynką. Tutaj jak już ona wjedzie sobie właśnie tak po środku, tutaj zakopujecie, podchodzicie leciutko do skrzyneczki, hop, tutaj niszczycie, pyk. I żeby to wszystko ładnie wyglądało i żeby się trzymało naszej kupy i żeby się nie rozlatywało, musicie sobie już obudować tą część, obojętnie jakim blokiem, i sobie po prostu wjeżdżacie tym minecartem tutaj, rozwalacie tor i jedną skrzyneczkę macie. I patrzcie, pyk, pyk, mamy dwie skrzyneczki. A jeżeli chcecie zrobić jeszcze z drugiej strony, to robicie identycznie. To wam nie powinno się w żaden sposób zbagować ani zepsuć. Boże, ja to źle zrobiłem, o tak, o coś. Troszkę się zarypałem, sorry ziomy. Dobra, i tutaj robimy tak samo, hopa, do połowy, pyk. Dajemy sobie tutaj, o widzicie, tam to nam wyjeżdża już powoli. Trzeba po prostu ostrożnie z tym troszkę. Tutaj niszczycie, hop. I teraz musicie sobie tutaj, pyk. Wchodzicie z tym, pyk, pyk i macie super mega wielką skrzynkę by MWK, tak, tutaj możecie, ogólnie jeżeli chcecie, ja wam teraz taki szybki poradnik otwierania tej skrzynki wyjaśnię. Jeżeli chcecie otworzyć tą środkową skrzynkę, wiecie, tą dużą skrzynkę, zwykłą skrzynkę minecraftową, to dajecie po prostu tu na środek, a jeżeli chcecie otworzyć te malutkie, to dajecie tutaj sobie na minecarta. I to jest wszystko tak naprawdę. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik wam się spodobał. Z racji tego, że jest on właśnie tak krótki, postanowiłem, że jeszcze dziś będzie kolejny materiał, ale jaki to się dowiecie po wbiciu 2000 lajków, więc ja byłem MWK, mam nadzieję, że tego będziecie używać. Piszcie, czy chcielibyście się przejechać tamtym kurde kolosem, co jest za mną. No i tyle, ja byłem MWK, Piszcie, czy też będziecie chcieli tego używać w jakiś sposób, bo to jest na wersję 1.9, więc myślę, że bardzo fajnie, no. Ja byłem MWK po raz chyba piąty. <laughs> Trzymajcie się, yo!